Regio Futbol. Regio Futbol. Echa lokalnych boisk. Zaprasza Kamil Sobala.
W naszym dzisiejszym wydaniu podsumujemy sobie lokalne rozgrywki na Śląsku. Na sam początek zaglądamy do czwartej ligi grupy drugiej, a w niej zwyciężyło Podbeskidzie 2 Bielsko-Biała. Na miejscu drugim swoje zmagania zakończyła Spójnia Landek, z kolei na trzecim Polonia Łaziska Górne. LKS Bełk uplasował się na piątej lokacie, Odra na siódmej, a ROW na dziesiątej. Rybniczanie musieli więc walczyć o utrzymanie z KS-em Myszków w barażach, które ostatecznie udało im się wygrać rzutem na taśmę. Spadek zanotował jednak LKS Tworków, który uzbierał na swoim koncie 21 oczek. W klasie okręgowej grupy Racibórz Rybnik w wielkim stylu wywalczyła mistrzostwo Forteca Świerklany, która okazała się być lepsza od drugich w tabeli Czarne Gorzyce oraz trzeciego LKS-u Krzyżanowice. Z kolei Unia Racibórz zakończyła sezon na 12. pozycji. Ze sporą dominacją mieliśmy do czynienia także w raciborskiej A-klasie, gdzie mistrzostwo wywalczyła Przyszłość Rogów z dorobkiem aż 82 punktów. Drużyna ta nie przegrała, uwaga, ani jednego spotkania. Zacięta walka o mistrzostwo miała z kolei miejsce w raciborskiej B-klasie. Ostatecznie wywalczył je LKS Gamów, notując 2 punkty więcej od Naprzodu Borucin. W dobrych humorach zakończył zmagania także LKS Wonowice, który wygrał drugą grupę raciborskiej C-klasy. Zespół ten uzbierał 57 oczek, ponosząc przez całe rozgrywki tylko jedną porażkę. Wszystkim mistrzom składamy oczywiście gratulacje i życzymy równie udanego przyszłego sezonu.
Regio Futbol. Echa lokalnych boisk.